Witam serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj losujemy sobie skina z poprzedniego odcinka. Wystarczyło napisać, czy graliście nowe tryby. A więc losujemy, moi drodzy, zobaczymy, kto nam tutaj wyleci. E, ok, Kina to dzięki za elegancki odcinek. Nie grałem jeszcze nic z tych trybów, tylko standard. Także do kina to leci e, oczywiście skinek z poprzedniego odcinka. No i oczywiście poszedł skinek do Kinato, także pozdro. A jeżeli ty chcesz wygrać skinka, który właśnie wyświetla się na ekranie, oglądaj odcinek do końca. No i oczywiście pamiętajcie, aby używać kodu MACKOS, moi drodzy. Możecie zgarnąć również prezent przy użyciu tego kodu MACKOS i zapraszam na mojego Instagrama, link w opisie, bo tam możecie wygrywać skinki. Ostatniego headshotcika wygrał Radek Rudy. No i co? No i oczywiście zapraszam serdecznie, bo tutaj takie konkursy są dosyć często, e, także myślę, że warto sobie wejść na Instagrama, zaobserwować, link w opisie. Moi drodzy, marzy mi się bardzo ten Slaughter Talon Knife, e, także potrzebujemy pięć tysięcy złotych, żeby takowego talonika sobie kupić, więc miejmy nadzieję, że nam się uda to zrealizować. Taki dzisiaj jest plan odcinka, moi drodzy. E, maśniutkie bitewki, maśniutkie bitewki, które po prostu e, będą za zadanie miały nas tutaj wzbogacić. E, porobimy sobie może jakieś bitwy na tym Sugarze, bo on jest dosyć ciekawy. E, ostatnio sobie go tutaj testowałem trochę. E, kilka skrzynek fajnie mi oddało. Zagramy sobie na razie w ten sposób trzy trzy. Zagramy sobie to na trzech graczy na Point Rusha e, i zobaczymy, co się ciekawego nam w tym odcinku wydarzy. A wy dajcie znać w komentarzu, żeby wygrać oczywiście skinka, jaka była u was dzisiaj pogoda. E, czy było brzydko, jaka była pogoda po prostu. Możecie się rozpisać troszkę, napisać e, parę, parę słów na ten temat. Mm, dajcie znać, będę jestem bardzo ciekaw. U mnie osobiście jest brzydko. E, mam nadzieję, że u was tak nie jest, chociaż domyślam się, że może tak być pewnie. Aczkolwiek dajcie znać, jaka tam pogoda u was aktualnie jest na rejonie. E, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. Oczywiście będziecie mogli wygrać sobie skinka. E, zobaczymy, jak na razie ta bitwa e, idzie dosyć średnio po naszej myśli, dosyć średnio. Uhu, hu, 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 hu. No ten, ta, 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 ten, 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 ten Urusik, kurwa, ale pech. Aż się mnie zacie, aż mi zacięło płytę, sorry. Ale, ale to byłaby dobra bitwa, tysiąc czterysta. Ten Urusik nas ładnie tutaj uratował. Aż mnie ścięło trochę, ale to nie jest, lecimy z następną bitwą w takim bądź razie. No i dobra, e, zagramy sobie trzy razy Swipe Sugar, e, zagramy sobie U S P Sugar e, i zagrałbym tutaj jeszcze Musby razy trzy, razy dwa, przepraszam. Za siedem stóweczek, znowu bitwa z siedem stówek, myślę, że to ma prawo bytu. I zagrałbym to tym razem na normalu. Um, chociaż nie wiem, czy to było takie mądre, bo tutaj Musby w sumie w większości wypadków będzie decydować o tej bitwie, jeżeli chodzi o normal, ale te swipe'y na, te swipe'y na Cougarze są tak zajebiste. Ostatnio ja sobie na streamie mm, robiłem, bawiłem się nimi. Powiem wam, mega, mega, mega mi oddawały, bo ta skrzynka kosztuje piętnaście złotych i praktycznie każda ta skrzynka się zwraca, jak sobie tak patrzyłem, e, jak, jak to rozgrywałem, więc mega, mega fajna bitwa, taka, znaczy mega fajna skrzynka, żeby tak sobie gdzieś jakiś proficik lekki zrobić.
E, taki dosyć pewniejszy. Bo to, że wygracie bitwę, to jest jedno, ale to, że zrobicie z niej profit, to jest oczywiście drugie. Eee, business class, znaczy zależy, jaki ten profit też będzie oczywiście. E, ok, jak na razie fajnie. Mamy business classa, mamy blueprinta, więc tutaj jesteśmy na prowadzeniu bez wątpienia. E, I jeszcze nam poleciał teraz Neo-Noir, więc to nie jest wcale taki zły drop. I mamy Musbi. E, zobaczymy, co ciekawego poleci. Ok, mamy P dwieście pięćdziesiąt Digital Architect. E, I chyba zapowiada się, że ta bitwa jest nasza. Tak jest, Radiation jeszcze Hazard nam wleciał tutaj. E, moi drodzy, e, i to jest piękna bitwa, to jest bardzo, bardzo, bardzo piękna bitwa. E, to mi się podoba, dwójeczka wpada na nasze konto e, z siedemset, siedmiuset złotych, także bardzo, bardzo mega dobry drop. No i jedziemy dalej, mamy trzy i pół kafelka, mm, także wiecie co, jest szansa, że tutaj coś jeszcze podziałamy. E, jest szansa, że tutaj coś jeszcze podziałamy. Co byśmy sobie tutaj mogli pyknąć? E, tak myślę, że ten U S P Sugar był bardzo fajny. Ja bym to zagrał razy dziesięć tego U S P Sugara sobie na, na dwóch graczy, może nawet teraz dla pewniaka takiego troszkę bardziej. E, albo nie, zagramy na trzech na underdoga. Zagramy na trzech na underdoga, bo dla trzech, na dwóch graczy to byłoby takie trochę, można powiedzieć, lipne, ale fajnie, podobał mi się drop z tego U S P, em, Sugarka. E, i powiem wam szczerze, tutaj skinki też są całkiem ciekawe. Też są całkiem ciekawe. Fajna procentówka jest. Mm, ja takie procentówki w miarę, w miarę lubię. E, zobaczymy, mam nadzieję, że jakaś gwiazdeczka wleci tutaj naszym przeciwnikom oczywiście. Jak na razie pięknie rozpoczynamy, moi drodzy, tego underdoga. E, i jest gwiazdeczka tutaj dla naszego przyjaciela Dzinolda. Świetnie, panie Dzinoldzie, gratuluję tej gwiazdki. No, oby coś fajnego mu poleciało. E, Kill Confirmed, świetnie mi za cztery ziko poleciał teraz tutaj lead. E, Conduit, Conduit chyba tak. I na razie okej, idzie to pięknie, idzie to, idzie to bezbłędnie, widzowie. E, może to będzie ta bitwa akurat, w której kurwa uda nam się, już tak brzydko mówiąc troszkę, e, tą piąteczkę wystrugać tutaj, e, którą potrzebujemy mieć, żeby... Ajajaj, okej. No i pierwsze, pierwsze kłopoty się zaczynają, pierwsze kłopoty. Będziemy się tutaj porównywać najbardziej do Pewora, e, bo Pewor ma tutaj, em, aktualnie największe szanse, bo Dzinold, Dzinold mimo wszystko i tak, e, jakoś sobie daje radę. E, i jest kolejna gwiazdka dla Dzinolda. To mnie nie ratuje, bo ja bym chciał gwiazdkę, wiecie dla kogo? Ja bym chciał gwiazdkę, moi drodzy, dla... O, jeszcze mi dropnął serum. Jejku, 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 nie. Niedobrze to wygląda. Chyba że im coś poleci jeszcze. Chyba że im coś poleci. Okej, Road Rush dla Pewora. Dla Pewora gwiazdka jest potrzebna. Dla Pewora jest zamawiana pilnie gwiazdka. E, ale widzę, że mi tutaj poleciało coś fajnego jeszcze chyba. Mm, ale zaraz zobaczymy, co to będzie. Okej, osiemdziesiąt trzy złote na Noir. Dla Pewora jest zamawiana gwiazdka. G cztery, proszę cię. Zamawiana gwie-, gwiazdka dla Pewora. Ale mi daje, kurde, no niestety. Point Rush chyba tutaj by był, tak szczerze. Chyba tutaj był Point Rush bardzo dobry. Jest gwiazdeczka dla Pewora, ale ona nas nie uratuje, bo tutaj widzę, że kolejna Neonoirka jest. Nie wiem, co musiałoby mu wylecieć, żeby, żebyśmy, żebyśmy to... No właśnie, jeszcze Orion. Szkoda, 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 ojejku.
Tutaj point rush był chyba tak szczerze, ale jaka bitwa mocna, trójeczka, ty. Bylibyśmy w domu, bylibyśmy w domu, jakbyśmy wygrali tą bitwę. E, także unlucky mega, ale, ale no te, te dwie, te dwie gwiazdki, znaczy miałem w sumie jedną gwiazdkę, no i to serum mi poleciało i dwa razy no noir. Szkoda, lecimy za tą bitwą. I dobra, wiecie co widzowie, ja bym się tutaj nie czaił za bardzo. Zagrałbym coś takiego też ciekawego. E, zagrałbym sobie Bobby razy dwa e, i tego gadżecika bym dopchał, myślę tutaj razy pięć. I zagram to na trzech graczy. E, na trybie, zagram to nawet na Crazy Terminalu. Jaką mamy procentówkę w tym gadżet Cougar? Okej, jest to fajna skrzynka, jest to fajna skrzynka. Może być Crazy Terminal, może być to Crazy Terminal. A ja właśnie tak korzystając z okazji zapraszam codziennie o godzinie dwudziestej trzydzieści na streamy na moim kanale Mackos, na którym po prostu mm, siedzimy sobie wieczorem, roz, o, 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 gadamy sobie na G cztery tutaj sobie coś, coś się bawimy. Zawsze też rozdaję jakiegoś blika, skina, także zawsze coś codziennie można coś sobie zgarnąć dla siebie. Także zapraszam serdecznie, bo myślę, że warto. Codziennie godzina dwudziesta trzydzieści są streamki, także zapraszam serdecznie. No i dobra, zobaczymy, jak ta bitwa się tutaj potoczy. Mamy Crazy Terminal, czyli wygra osoba, która oczywiście będzie miała najgorszy drop z ostatniej skrzynki, jeżeli dobrze pamiętam. Tak jest, tak jest, bo to było na odwrót po prostu. Ale jak na razie to trochę cienko to wygląda, że mi się jeszcze bekło, sorry, jak coś. Ale jadłem przed chwilą obiadek. No ale dobra, zobaczymy. Ostatnia skrzynka. E, I czy to będzie po naszej myśli, czy nie. Uwaga, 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 uwaga. Jest! Jest, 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 jest. Jest, mamy to, mamy to. Tylko że szkoda, że tylko, tylko dwójeczka, tylko dwójeczka. E, bo był potencjał na więcej tutaj, ale dobra, udało się. Jest bitwa, siedzi, jest uśmieszek na twarzy, także to jest najważniejsze. Dobra, wracamy do punktu wyjścia. Nie możemy się przebić coś. Mam wrażenie, że nie możemy się przebić lekko. E, zostawmy te sugary na razie. I zagrałbym tutaj coś, coś, coś sprawdzonego przeze mnie. Zagram sobie tutaj Hydrotusa razy trzy, Maze'a razy trzy e, i może do tego jeszcze jakiś Neptun razy trzy. Coś takiego grubszego e, na dwóch graczy. E, Zagram to na trybie normalnym po prostu. Na dwóch graczy. I tutaj bym szedł pod to po prostu, że będziemy mieć profit. Że będziemy mieć profit, chociaż nawet jakiś pięćdziesiąt procent z tego, co tutaj w tą bitwę wsadziliśmy i, i, i nam to w miarę, w miarę odda, że będziemy mogli um, coś tutaj więcej pokminić na trzech graczy. Byłoby to ryzykowne, aczkolwiek wiadomo, że stopa zwrotu byłaby większa. Gramy na Shelly'ego, to mi się bardzo nie podoba, bo za Shelly osobiście na G cztery akurat nie przepadam. E, mi często Shelly tutaj gdzieś podkłada, podkłada, podkłada pod nogi kłody. No ale zobaczymy, ale zobaczymy. Hydrotus razy trzy, ostatni, trzecia skrzynka i mamy ładnie Cobalt Distribution, więc jak na razie pięknie to wygląda. Dosyć y, fajnie te skrzynki, powiem szczerze, oddały Hydrotusiki. Okej, już się bałem, że będzie miał gwiazdkę. W sumie ja też mogłem mieć, ale, ale on jakby miał, to by to nas skasowało dogłębnie już i okej. Okay. Jak na razie mu oddaję. No nie ma co się martwić jeszcze, bo, bo wiecie co, tutaj może być kwestia tego, że poleci mi gwiazdka. Okej, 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 okej. I tak chcę właśnie dyskutować w ten sposób. I to mi się bardzo podoba. Moi drodzy, i prawdopodobnie... O nie, oj nie, oj nie, oj nie, dobrze. Niedobre nowinki, niedobre nowinki. Ale ten, ten U S P chyba jest droższy, czy nie jest? O nie, dało mu Poseidona jeszcze.
Niedobre nowinki, widzowie, niedobre nowinki. Nie gadaj, że to przegramy z Szelim, bo będzie bardzo, ale to bardzo przykro. Jeszcze ten gówniany U S P Royal Blue. Nie, kurwa, nie gadaj. Nie, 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 nie. To się tak nie może skończyć i to się tak skończyło. Jaki fart! Ale mu rzuciło, stary, jaka to byłaby bitwa. Ósemka by była z tego, jak na dwóch graczy to jest niesamowite, nie? Ale zgarnął Shelly, moi drodzy. I takim niestety nieprzyjemnym akcentem e, kończę z wami dzisiaj ten odcinek, chociaż dostaliśmy Famasa e, Commemorations będzie dla was do rozdania. E, także dzięki bardzo z farcikiem. Trzymajcie się, pozdro, siła, elo.